Przyszli. No i siłowo wyciągają, nie?
Ej!
Ozdrów!
¡Ay, yo estoy embarazada! ¡Ay, ya! ¡Ayuda! ¡Mira! ¡Ya voy! ¡Ay, ya! ¡Ay!
Ej, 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 ej!
¡Ay!
Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie!
¡Ay! ¡No! ¡Mira, mira, mira!
Uwaga, uwaga, uwaga!
¡Ay!
Czekaj, czekaj, czekaj.
¡Espérese!
Po naszej już to... Delikatnie, delikatnie.
¡Ay! ¡Ay!
No, nagrywajcie, nagrywajcie.
¡Ay, auxilio! ¡Ay, mi hermano! ¡Ay!
Posłuchaj, yy, przyszli, przyszli białoruśini.
¡Ay! ¡Ay! ¡Please!
Pokaż ryj!
¡Please!
Na siłę ich wyciągali. Za, yy, sporo ich, sporo ich zaplątało się w tą koncertinę.
¡Ay!
Zaraz będę do ciebie meldował, ale jest gruba.
No dawaj.
¡Ay!
Zaraz zobaczę, co będzie, nie? Nagrywamy, nagrywamy. Nagrywajcie, nagrywajcie wszystko. Dobra, no na razie, na razie, na razie.
No pokazuj się!
Na razie. Yy, sporo w nich jest w koncertinie. Kobiety, dzieci, także... Słuchaj, chuj się zaplątali w koncertinę. Zaraz zobaczymy, dużo rannych będzie. Dużo rannych będzie, także będzie... Dobra. Wsparcia nie, ale będzie potrzebna jakaś pomoc yy, medyczna.
No dawaj.
Będzie potrzebna pomoc medyczna.
No dawaj!
Będzie potrzebna pomoc medyczna, słyszysz? Halo? Yy, bardzo możliwe, bo są zaplątane. Dobra, nagrywamy. Będzie potrzebna. Dobra, dobra, dobra. Nagrywajcie, nagrywajcie tą krew i w ogóle. Będzie potrzebna. Dobra, na razie. Nie, pomocy nie potrzebuję, ale y, są zaplątani w koncertinie w chuj.
¡Ay, mi, ¡ay!
Potrzebna pomoc medyczna będzie.
¡Auxilio! ¡Mi mano! ¡Mi mano!
Będzie potrzebna pomoc medyczna.
¡Ey, una mujer embarazada!
¡Ay, mi mano!
¡Embarazada!
Słyszysz mnie?
¡Ay, Beremina!
¡Embarazada!
¡Beremina, mira! Mira. ¡Ay!
No i... No i co soldaty? No i co soldaty?
No, mordy pokazywać!
¡Ray!
Dobra, nie, ej!
¡Ay!
Cisza!
¡Prote, protección!
Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie.
¡Ay!
¡Protección!
¡Protección!
Cio, powoli, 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 powoli.
¡Cuba, protección!
¡Cuba, Kubinski!
czterysta sześćdziesiąt to dziewięćdziesiąt siedem.
¡Protección!
Będzie potrzebna chyba pomoc medyczna,
Hmm.
¡Protección, Polo, Polo!
także przyślij jak
¡Polo, protección!
Chwila.
¡Ay! ¡Mira mi hermano! ¡Mi mano!
¡Una mujer embarazada!
Dobra.
¡Beremina!
Kalbar.
¡Beremina!
Po, po twarzach.
¡Protección! ¡Mi mano, Beremina!
Po twarzach ich.
¡Ay!
Солдаты,
Po...
¡Ay!
берите. Посмотрите, что деется.
Así, así,
Ja nie... Помогите! Помогите им!
Ray.
Мы пограничники, вы пограничники. Ну что вы делаете?
Termina.
Молодцы!
Ay. No. Ay, ver.
Ну делайте что-нибудь. Вы это начали. Ну то помогите им, ну. Помогите. Молодцы. Помогите, что... Эй, эй, don't, don't move, don't move, don't move. Don't move, it's gonna be what?
Espera, le dice que. Espera.
Don't move, don't move, don't move. Помогите здесь. Ну что вы...
Ay.
Hey, guys.
Veré, mira.
Помо...
Me. Me. Me.
Halo. Halo, halo.
Debile.
Sytuacja wygląda tak, Białorusini ruszyli na nich, wepchnęli ich na koncertinę, oni teoretycznie są już na, na naszej stronie, jakby poza granicą Białorusini stoją. Ci są zaplątani w koncertlinie, włosy trochę poszarpane, widzę trochę krwi. Jeden jest na naszej stronie, ranny, będzie potrzebna pomoc medyczna.
Ay.
No dobra.
Pierdalają.
Bie... Cicho, Białorusini już uciekają, nie. Dobra, słuchaj, Białorusini uciekają, oni są po naszej stronie.
Dwóch, za, dwóch zabrali.
Ay.
Halo. Słuchaj, Białorusini uciekli.
Dobra.
Posłuchaj, halo, halo, halo.